Cześć, Patriotpl, witajcie w kolejnym odcinku z gry War Thunder. Dzisiejszy odcinek nagrywam głównie dlatego, żeby przetestować nowy mikrofon. I szczerze, zamieszczę pewnie kawałeczek, żeby wam pokazać, że mam. Dobra, lecimy Niemcami, jako że jest to moja najbardziej wyekspiona nacja. Dobra, już jesteśmy w bitwie, jak widzicie. Nie wiem, czemu zwykłem zaczynać od BF-a 109 F4, a nie od Tropa. Są identyczne i tak samo wyekspione. Ogólnie co do expa, w War Thunderze ostatnio zmienił się system odblokowywania. I tak troszeczkę dziwnie to działa, średnio to jeszcze ogarniam. Ale powiem wam, że póki co wrażenia są dobre. Że chociaż no może nie tak do końca, bo też jest parę wad, ale ogólnie chyba jest nieco lepiej niż było. No. Za, jasne. Będę gonił BF-a przez pół mapy, jasne. Bardzo mi się chce, szczególnie, że tam chyba leci Wellington? Nie. Tam coś cięższego było. Czy no cięższego. Cięższego jak cięższego, ciężej uzbrojonego. Ale coś mi się widocznie zdawało. Dobra, mamy Jaka, słuchajcie. Z Jakiem może być problem? On jest chyba ode mnie nieco zwrotniejszy. O matko. Dawno nie latałem Niemcami. Trochę ciężko się celuje. O, ale jednak się udało. Jak widzicie, 3 działka kalibru 20 mm robią jednak swoje. A jeszcze jak się do tego dorzuci to 2 KM i tam chyba 7,92, a to już można ładnie popykać. Co ty tam znowu chcesz? Lol mi was. Pewnie się staranowali chłopaki. No a jakże. War Thunder to jest właśnie największa bolączka tej gry. Że strasznie źle są ludzie nastawieni do taranowania się nawzajem. To jest gra bardzo dynamiczna w przeciwieństwie do World of Warplanes. I ja doskonale rozumiem Gaijin z tym, że nie daje tutaj kary za taranowanie członków z własnego teamu, bo w większości przypadków to jest no po prostu nie widać ich, tak? Bo tu wszystko dzieje się bardzo szybko naprawdę momentami i też nie zawsze widać, gdzie się leci.
Człowiek nie ma czasu się rozglądać tam kamerą na wszystkie strony, zanim wykona jakiś manewr, bo coś mu zaraz na ogon wsiądzie. No, także nie do końca rozumiem, jak ludzie się mogą na siebie denerwować w takich sytuacjach. O matko. Jak oni się bardzo nie lubią. Ogólnie tak skorzystam jeszcze z tego, że jesteśmy... Wow, śmieszne, Pablo. Leci, ile dasz radę, bo ten Dornier nie zapowiada ciekawej walki. Szczególnie, że ich tam jest tylu. No, jestem na małej wysokości, to nie jest zbyt przyjemne dla tego samolotu. O, sorka, walnąłem w mikrofon. No nie wiem, jak nam to wyjdzie. Trzeba troszeczkę nabrać pułapu i dostać się przede wszystkim w tą grupę swoich, bo to będzie ciężkie. Ojejcie. Dobra, teraz można atakować. Jako tako. P40 jakoś tak się dziwnie zapędziła. Może klapę przestawię. Okej. No już tej P40 praktycznie nie ma w tej chwili. No jakże. Dobrze, ale wracając. Jeszcze co do War Thundera Ground Forces. Tak sobie patrzę, znaczy patrzyłem ostatnio na różne dziwne, czasami dziwne, czasami nie, porównania. Znaczy, dobra, powiem inaczej. Porównywałem sobie WOTA z tymi screenami i gameplayami, jakie są dostępne z War Thundera Ground Forces. I powiem wam, że to tyle, co zauważyłem, to, że Wargaming próbuje za wszelką cenę dogonić Gaijin pod względem grafiki. Dowodem tego był chociażby wczorajszy update 8.10 w WOcie.
I powiem wam, że no, ta grafika w tym konkretnym update'cie w miarę im się udała, bo nie straciliśmy zbyt dużo na optymalizacji gry, a jednak to oświetlenie jest nieco lepsze. O, jak fajnie. Ale jest jedna wada, dość duża wada. Na ogromnej większości map, na ogromnej większości, na przeważającej większości map, to jest znowu, kurde, co jest? Na większości map, o, zdecydowanej większości map, oh yeah, trafiłeś, Patrick, wreszcie. Na zdecydowanej większości map zrobiło się strasznie ponuro. Chociażby grałem sobie ostatnio bitwę na Majnówce. Tam słońce, znaczy takie weselsze światło jest, ja wiem, na 1/4 tego pola między dwiema wioskami. Może trochę mniej nawet niż 1/4. A całe wioski, cały lasek po prawej. O, fail. Cała górka jest zacieniona. Tak naprawdę. I ja tak się tylko zastanawiam, czy aby na pewno taka zmiana oświetlenia ma sens. Bo owszem, oświetlenie wygląda ładniej, ale jest przymulaste. Ta gra na tym oświetleniu straciła sporo takiego wesołego charakteru. A kiedyś to było, a jadę sobie czołgiem, tam wiadomo, wszyscy się cieszą, że wreszcie można pokierować czołg, cokolwiek ciekawszego w życiu robić, niż tylko siedzieć i udawać, że umie się grać w CS-a. Natomiast teraz ten klimat jest tak przygnębiający, że momentami ciężko jest w to grać w taki sposób, żeby się tym cieszyć. A już szczególnie jak się gra tak jak ja i lami co drugi strzał. Tylko się człowiek denerwuje coraz bardziej. Dobrze, ja tu jeszcze sobie porozdaję punkciochy, bo się pochwalę, że mam kwalifikacje na tym tierze. Oho, ho. Normalnie jestem koksem. Tak, dajmy precyzję strzału, żeby było tak porówno. Co mi się tu przyda jeszcze? Odporności na przeciążenie mam mało, jest dość tania. Przy okazji witalność też się przyda, żeby pilot mniej padał. Dobra, zastosuj.
Okejka, no to tak wyglądają moje samoloty niemieckie. Mamy F4, mamy F4 Tropa. No one są wszystkie odblokowane jeszcze przed zmianą systemu expienia, dlatego one są w większości na trzecim tierze. Tam Junkersa sobie zostawiłem, bo nie chciało mi się expić 120 tysięcy na Heinkla 111, którym tak bym niewiele latał, bo nie bardzo lubię latać bombowcami. Wkurzyłem się tylko, że nie dali mi na niego przeceny. To mnie mocno wkurzyło, bo stać by mnie było na zakup właśnie Heinkla 111, ale nie, po co? Tutaj mamy Rusków. Oni również są jeszcze sprzed zmiany systemu. Mamy Miga trójkę, Łaga 335 i mam jeszcze odblokowanych tam, jak widzieliście, parę drugich tierów. Chyba. No, mam Peszkę, mimo że nie mam Iła. Iła by warto było odblokować. Chciałbym tym polatać. To jest jednak legenda. Mimo że jak według mnie słaby samolot, ale legenda. Więc warto. Tak. Tutaj wątpię, że będę sobie chociaż na 20 tysięcy to można tam parę bitew sobie śmignąć. Aczkolwiek najpierw chcę Jaka, później może tego drugiego Jaka. Tutaj mam moich Brytoli. Też chyba wszyscy jeszcze sprzed update'u. Ja nie gram może zbyt dużo w tą grę, ale troszeczkę jednak sobie pykam. Mamy Spitfire'a Mark II, mamy Beaufightera Mark 6C. Odblokowany jest również Beaufighter Mark 10, na którego chciałbym sobie jeszcze dzisiaj wekspić po nagraniu. Wekspić kasę. Cicho, czy ja mam... Wait a minute. Czy ja mam... Nie, nie mam odblokowanego Spitfire'a Mark 5. A to nawet lepiej. Tutaj, jak widzicie, pracuję nad Typhonem. Też nie idę w ogóle w bombowce. Nie fascynuje mnie w ogóle gra bombowcami tutaj. Także sobie je odpuszczam. Tam robię po jednym na drzewko. Po jednym na drzewko, sorry, wyrąbało mnie z tego z War Thundera, bo mi się Skype pokazał oczywiście wspaniałomyślny. A to są już Japońce. Tutaj też mamy kilka drugich tierów, kilka pierwszych. I tak, w sumie mógłbym chyba już spić Ki 40, Ki 61. No ale po co, skoro Ki 43 sprawuje się bardzo ładnie, a ja wolę mieć 0 bez pływaka. Kto mądry montuje pływak w serze? Nie wiem, nie rozumiem. A z kolei H6, K4 No, jest bombowcem, jest twardy, jest nie wiadomo jaki jeszcze. W ogóle fajnie ma umiejscowione wieżyczki. W każdą stronę praktycznie dwóch strzelców może strzelać, co najmniej. Ale no to jest bombowiec, tak? Nie podoba mi się gra tymi sprzętami tutaj, w War Thunderze. I dlatego je sobie zostawiam. I jeszcze nie pokazywałem wam moich Amerykańców. Amerykańce, jednego mam już po update'cie. Miałem tutaj Katalinę, zamiast Kataliny wolałem sobie zamontować Wildcata. Z wielokrotnie wspominanego przeze mnie powodu. Nie lubię małostwa. Okej, mam Wildcata, pracuję nad kolejnym Wildcatem. Tak? Tak. Bo chcę mieć jednak 6 KM. I w sumie może sobie zrobię Dauntlessa. Bo Dauntless jest Dauntless. Poza tym jest tani. No. Potem podejrzewam polecę w P40 i w Hellcata. Nie wiem, czy mi się chce w ogóle Hellcata expić. No niby ma dużo więcej amunicji od P40, ale P40 no to jest P40, tak? To jest Kitty Hawk, a nie Hellcat. Chociaż jest od niego mniej zwrotniejszy, co mnie trochę dziwi. Zawsze miałem P40 za zwrotny samolot. Ale to tylko było takie moje wrażenie, na niczym nie poparte. Dobra, także to był znowu War Thunder. Ja jestem Patriotpl. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Życzę miłego dnia, miłej gry, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Cześć!